W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, moja najdroższa Matko, wstaje nowy dzień, w którym Pan Bóg pozwolił mi otworzyć oczy ze snu. W moim sercu jest tyle wdzięczności za całą opiekę, którą otrzymuję z nieba, za wielki dar Twojej matczynej miłości. Matko, proszę, pozwól mi przeżyć ten dzień w jak największej bliskości z Tobą. Pozwól mi przeżyć dziś wszystko tak, jak przystoi prawdziwej chrześcijance, z miłością, pokorą, miłosierdziem i empatią. Błagam, otwórz moje oczy, moje uszy i moje serce na wszystkich tych, których spotkam na swojej drodze. Pomóż mi w każdym z ludzi widzieć moich braci i siostry, Twoje dzieci. Maryjo, proszę, pomóż mi w każdej chwili dzisiejszego dnia wielbić Ciebie słowem oraz czynem. Nie pozwól, bym zmarnowała swoje możliwości, bym pogrążyła się w pustych rozrywkach, bym nie wykorzystała czasu, który dał mi Pan. Matko Boska, zawierzam Tobie wszystkie godziny dzisiejszego dnia. Ofiaruję Ci wszystkie dzisiejsze radości i smutki. Błagam, błogosław wszystkich, których dziś spotkam. Błogosław wszystkie wydarzenia, w których wezmę udział. Bardzo pragnę przeżyć z Tobą ten dzień, nieustannie wsłuchiwać się w Twój głos. Mów do mnie, Maryjo, i prowadź mnie w każdej chwili. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!